No hej, hej, witajcie, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Murder Mystery na moim kanale, kanale Avoreq. Dokładnie jesteśmy inocentem, e, czyli, czyli dosłownie osobą, która zbiera tylko monety i szuka mordercy, bo nawet nie jesteśmy ani jakimś szeryfem. Krowa jest mordercą? What? Dobra, krowa... Krowa była mordercą! God damn! Wiedziałem, że... No Jezus Maria, dobra, dobra, myślałem, że... Myślałem, że no można zaufać, można zaufać, tym bardziej... Nie wiem, dziwnie się zachowywał. Mog- przypuszczałem to, że, że, że on jest mordercą, no ale... Węch moje, mojego detekty, detektywistycznego y, nosa nigdy nie zawodzi. Podej- podejrzanie się zachowywał, tak naprawdę. Serio. Dobra, jesteśmy na tej mapce, za bardzo za nim już padam, no ale cóż, dobra. Trzeba zaakceptować to, obym był szeryfem albo, albo kimś, kimś ważniejszym, no bo nie chcę. <laughs> No i dostaliśmy inocenta, kurde, bez sensu, bez sensu. Po co grać jakimś inocentem, kiedy można mm, być mordercą albo szeryfem? Ja bym chciał być szeryfem, w sensie y, rola szeryfa jest dosyć, dosyć ciekawa, szukasz mordercy. <laughs> W sumie tak samo jak rola inocenta. Yy, bo, bo tak. No i koniec gry! Koniec gry! Widzicie to? Tak szybko idą gry, no bo nie jestem mordercą. Jakbym był mordercą, to by tak wolno szła gra. Nie no, tak serio to bym pewnie e, skusił i zaraz ktoś mnie zarąbał. E, no ale co jest? Wither sobie skacze. Chłopa, chłopaczek, co jest Witherem. Siema, Wither. No, no ale tak czy inaczej jakby zaraz pewnie ktoś by mnie znalazł, zobaczył, że o kurczę, on jest mordercą i zaraz by mnie e, zaatakował łukiem i... I cóż, ja może raz w życiu wygrałem jako morderca. Nigdy, nigdy więcej. A ja jestem słaby w tą grę. No cóż. A tą, tą akurat mapeczkę e, lubię, jest fajowa. I jest aktualizacja halloweenowa chyba, tak mi się wydaje. A może nie? A może tak? I jestem znowu innocentem. Bez sensu. Bez sensu. Bez sensu. Chyba jest... Jest, tak mi się wydaje, że, że to jest właśnie edycja halloweenowa. No bo inaczej trochę wygląda ta mapa, kiedy mm, jest ona właśnie zrobiona. Ciekawe, czy ja mogę tutaj... Nie mogę, a szkoda. E, kiedy ona jest normalna, co nie? A teraz jest Halloween Edition, bo mm, za kilka dni będzie Halloween. I... I, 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 i...
zedytowali tą, tą mapę. Ja w sumie nawet nie wiem, kiedy ten odcinek trafi na YouTube'a, mm, ale trafi na sto procent. Um, bo pewnie po nagraniu tego odcinka już będzie on wrzucany na YouTube'a e, i o to nawet nie trzeba się martwić, że nie będzie takiego czegoś. Um, no, ale nie wiem, czy to będzie przed Halloween, czy po Halloween. Nie wiem, trudno mi stwierdzić, trudno mi stwierdzić. Dostałem łuczyło. Łuczyk, łuk i tak dalej, i tak dalej. One shot zapper. Oki, okidoki. Dobra, um, morderca chyba nie wie, że jest mordercą, tak mi się wydaje. Um, I chyba udaje głupiego. <laughs> O, jednak nie. Jednak nie. trzynaście osób zostało i morderca odpalił się, jak widać. Kurczę. Ja myślałem, że on nie wie, że jest mordercą. Chyba moje, moje słowa tak działają na morderców. W sensie powiem, o, siema, jesteś mordercą. I weź zadziałał i w końcu... O, siedemnasty level! Jej, kurczę. Fajnie, fajnie. E, tak moje słowa chyba działają na morderców, że mordo, weź zabijaj w końcu i on aktywuje swoją moc i zaczyna zabijać. Nie wiem, może tak jest, może nie. Tak naprawdę ludzie, ludzie mnie słuchają. Vader jest podejrzany i to strasznie. Stał przy grobie. I to... I to, kurczę, nie wiem. Zabiję go, mm, zabiję go, bo... No i zostałem zabita. Myślałem, że on jest, on jest mordercą. No cóż, no cóż. <laughs> Nie wiem, stał przy, przy tych grobach i to było dla mnie podejrzane trochę. Tak sądziłem. No ale dobra, nie udało się, może następnym razem. Może teraz zostaniemy mordercą. Może, a może nie, a może tak. A ciul go wie. <laughs> Dobra, let's go, let's go. Dawajcie kolejną, kolejną rundeczkę. O, właśnie otóż w Among Usa, czyli, czyli Murder Mystery w Minecrafcie. Powiem szczerze wam, żebym zagrał z chęcią w Among Usa. Nie wiem, jakoś tak od dawna mam taką ochotę pograć znowu w Among Usa. Z, znowu zaczerpnąć tych starych czasów, kiedy grało się, kiedy obwiniało się swoich przyjaciół. Kurczę, to było, to było coś ciekawego. <laughs> Ale cóż, ta gra przestała być popularna, ale jedzie z nimi. Ja nie mogę. O, świnia jest mordercą! Świnia jest mordercą! Proszę, proszę mnie tutaj, proszę mnie tutaj zostawić, panie świnio. Dobra, ja tutaj chciałbym znaleźć jak najszybciej jakiś... No i koniec, koniec, kurde, koniec rundeczki. Um, zagramy jeszcze dwie rundy i ko- kończymy, kończymy odcinek.
Jest to świnia? No to tak, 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 tak wygląda. Tak wygląda. <laughs> Dobra, e, więc tak, jeszcze z dwie rundeczki zagramy i chyba będę kończył odcinek. Taki krótszy odcinek w sumie. E, a czemu by nie? Czemu by nie? Dobra, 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 dobra. Siup, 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 siup. Kurczę, panie pszczoło, przestań mnie... Przestań mnie tu prześladować. No i przegrałem, no i przegrałem. W parkurze, w parkurze przegrałem. Jak tak mogłem? Jak tak? Ja nie wiem. A nie wiem, jak tak można. No ale można, najwyraźniej można. Dobra, znowu pani świnia tam jest. Ciekawe, czy będę znowu, te, znowu mordercą, tak. Innocent! Klasycznie. Klasycznie z moim szczęściem. Standardowo muszę być innocencikiem, em, czyli niewinnym. Mm, nie wiem, czy to tak, tak przypada mi akurat, że muszę być zawsze tym niewinnym. Um, ej. Dobra. Um, spoko, jakby nie wiedziałem w ogóle, że na tym serwerze działają gesty, w sensie nie spodziewałem się tego. Myślałem, że jak na większości serwerach po prostu te gesty, tańce czy coś tam nie działają, a jednak działają. Nie spodziewałem się po tym, że ktoś <laughs> przy mnie użyje tego. Dokładnie. A tu proszę. Dobra. Nie wiem, czy ten, czy ten ziomek jest jakiś bezpieczny, czy nie. Pewnie nie. O oh, god damn. Ja, nie, nie wiem, w tej grze po prostu nikomu nie ufam. Po prostu nikomu nie ufam, bo nie chcę e, się zawieść, bo wiem, że mogę, mogę na tym stracić, co nie? Swoje życie w Minecrafcie. Mm, może mało, bo mało, ale zawsze coś. Zawsze coś. Dobra, ja nie wiem, kto może być mordercą, serio. Mnie to przeraża teraz, bo nikt nic nie pisze, nie wiadomo nic. Ten ziomek jest mordercą? Nie, nie, nie jest mordercą na szczęście, bo słyszałem, że ktoś kogoś zabił. Czy to był morderca? God damn. Ten gościu jest mordercą, naprawdę. Naprawdę. Dobra, nie wiem. Ja się, ja się boję na kogoś straci, stracić życie. Dobra, to nie jest morderca, ani to nie jest morderca. Dobra, spoko. Więc w takim razie nie wiem, kto jest, to może być mordercą. Serio. Nie mogę przypuszczać teraz, bo przeraża, przeraża, przeraża mnie to. Oh, god damn, god damn. Nie chcę, nie chcę spotkać bardzo mordercy. Bo jakbym go spotkał, to spróbował go zabić. A to będzie trudne. Z pewnością. Kurde, no pięć osób zostało. Pięć osób, cztery osoby.
Nie mogę. Nie, no trzy osoby. Ludzie. Ludzie. Dobra. Ja, ja się kitram tutaj. Ja się kitram tutaj. No i dobra. Wygraliśmy. <laughs> Wygraliśmy. Jeszcze jedna rundka w takim razie i kończymy ten odcinek. Chłop dziesięć killi zrobił. Wow, niesamowite. Jakby ja, ja bym nie potrafił, nie potrafiłbym tak. Ale dobra. <laughs> By, bywają tacy ludzie, którzy są kozakami, a bywają tak, tacy ludzie, którzy są nubkami w tej grze. Dokładnie tak. Dobra. Ostatnia rundeczka i kończymy ten odcineczek. Także zobaczymy, mm, czy zostanę w końcu moim wymarzonym mordercą albo jakimś, jakimś szukającym, typu, no szukającym, no szeryfem po prostu, bo nie chcę być znowu e, nierobem, inocentem i <laughs> przeszedłem! Kurde, prawie. Przeszedłem prawie parkura. Prawie się udało, prawie się udało. No ale cóż, nie do końca, nie do końca, no bo oczywiście czas musiał mnie... Szeryf! Dziękuję bardzo, że w końcu pod koniec odcinka mam jakąś przydatną, przydatną rolę, w której mogę po prostu um, coś robić. To nie wiem, znaczy... Będąc, kurde, znowu ciacha, znowu ciacha, no kurczę, no nie wytrzymię zaraz. I nie wiem, kto to może być. Dobra, chyba może, chyba wiem, przypuszczam. Ale nie wiem, czy to mój internet tak, tak lata, czy to, czy to, czy to... Nie no, to ja tu zbieram normalnie chyba ludzi internet, a może to serwer laguje? Nie jestem pewien. Serio. No i tyle w temacie, kurde, jak już miałem fajnie szeryfa, no to przegrałem i... I tyle. Nie wiem. Dobra, dzięki wszystkim za obejrzenie, to by było tyle z tego odcinka. Komentujcie, lajkujcie, oczywiście subskrybujcie mój kanał, wbijajcie na kanał Avorsky, na mój główny kanał i tyle w sumie w temacie. To było tyle z tego odcinka. Na razie, cześć. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu morderca. <laughs> A ja wam przypnę serduszko. Dobra, to by było tyle z tego odcinka. Hej, hej!